Pierwsza gra Mniam, zasady przykładowa rozgrywka. Gra dla 2 do 4 graczy od drugiego roku życia. I tak, należy rozłożyć na środku koszyki. Każdy koszyk ma oznaczoną takim breloczkiem, jakiego koloru owoce będzie zbierał. I na każdy z koszyków już dajemy jeden owoc lub jedno warzywo, tak? Pozostałe warzywa plus soczek są tutaj w puli gry. Na kostce mamy kolory z tych tutaj naszych owoców i warzyw oraz taki robaczek, to jest joker. No i tak, rzucamy kostkę, jest czerwone, tutaj koszyczek jest z czymś, więc biorę to jako dla mnie trofeum, tak? Mam pierwszy owocek. Kolejna osoba rzuca i rzuca. Znowu czerwone, nie ma, no to trudno, no nie udało się, nie bierze. Rzucamy dalej. Teraz wypadł taki robaczek. Joker, więc można wziąć obojętne co, wiadomo z tych, gdzie są, tak? Na przykład weźmie sobie ktoś gruszkę. No i rzucamy dalej. O, i znowu wyszło, ktoś nie bierze, tak? Rzucamy dalej, czerwony nie bierze. Rzucamy dalej, zielony bierze. I tak aż do momentu, kiedy dana osoba weźmie ten ostatni, to by wypadł niebieski, bierze ostatni ten element i że to był ostatni tutaj z puli, no to teraz uzupełnia koszyczek nowymi owockami i warzywkami. I dzięki temu, że wzięła ta osoba ostatni, to ma prawo rzucić jeszcze raz. No i bierze na przykład w tym wypadku wyszło zielone, tak? I tak gramy sobie aż do momentu, kiedy te wszystkie nasze żetony zostaną wybrane, a osoba, która będzie brała ostatni żeton zupełnie, bierze dodatkowo jeszcze żeton soczka. No i podliczamy wszystkie żetony u każdego z graczy, także z tym soczkiem. No i patrzymy, kto ma ich najwięcej, ten wygrał grę. Tak to wygląda. Generalnie gra typowo losowa z kostką, ale jest też jakiś joker, więc to też rzecz występująca, tak, w grach, ten element jokera dowolnego, zastępującego dowolny symbol, dowolny jakiś tam obiekt. No jest ten soczek. Staramy się, znaczy staramy, tak, wyjdzie z kostki, tak, ale że ten ostatni, który zabiera ostatnią rzecz, chociaż jemu też jest trudniej trafić, tak, ale jak trafi, weźmie, to zawsze ma jeszcze szansę, że może dodatkowo rzucić i kolejny wziąć, wtedy na pewno weźmie. No jest ten joker, więc to nam ułatwia, że zawsze jest wtedy ten wybór. No i bawimy się generalnie z kosteczką, z kolorami, z kształtami, bo one też mają ładne kształty tutaj. No i z podziałem na owoce, warzywa. A oprócz tego otrzymujemy książeczkę do czytania i tam też są zadanka do uzupełniania już typu papier i ołówek.
Gra dla najmłodszych, całkiem ładnie wykonana. Fajnego projektanta. Drewno, mocna tektura, ładne, wyraźne, jasne kolory. Owoce też łatwe do identyfikacji. I jeszcze książeczka do tego. Pierwsza gra, Mniam, od wydawnictwa Egmont. Dzięki.